Kurwa. Kliknąłem F przez przypadek. Ej, kliknąłem F przez przypadek. Nie, nie wchodź! Nie za kierownica! Nie wchodzę do tego geja już z powrotem. Kurwa. Kur... <laughs> No kur...
To ja dzisiaj stówkę będę miał. To coś im w ogóle to daje, że oni będą...
Kur...
Serio?
Kur...
Jest.
Roztopił się sen. Dziś wiem, że to zwykły żart, choć byłaś naprawdę blisko.
A tu rozpierdol jest. Ja pierdolę, co jest?
Na święta.
No kurwa!
Jesteś. Jesteś.
Kurwa mać.
Jesteś.
Jaki rozpierdol tu jest.
Gdzie jesteś?
Czekaj, próbuję do Andrzeja jechać. Jedź tym cfelem. No kurwa. Że mi zajechał. Zaraz na niego repu. No ty kurwo! Kurwa!
Shut up, nigga.
Bled. Oj bled, pojebany brot.
Że wygląda jak gówno.
Łe, co ty skręcasz <laughs> Nie, dobra ta baza.
Dobra.
Taka średnia jest.
<laughs> Dobra, baza, taka średnia jest.
Co to kurwa jest? <laughs>